Siemaneczko widzowie!
Siemanko, kolanko.
Dzisiaj gramy znowu sobie w Brookhaven i jesteśmy w Hogwarcie. Znowu czarodziejska noc na nas czeka, nowe przygody, nowe ognisko zapalone, nowiuteńkie zabawy. No to my nie przedłużamy i zaczynamy. <gasps> Co ta książka tak rozbłysła? Dobra.
Nie wiem.
Ej, jakaś strona się otworzyła. Okej, otworzyłam jakąś stronę. Wow, tu jest napisane pięć, pięć artefaktów, pięć ścieżek, jedna szansa.
Uuu.
Okej, troszkę się boję. I następne to jest tutaj tak. Tam, gdzie światło nigdy nie pada, a wieszak nie zdradza swych tajemnic, w sklepie mody ukryta jest szata, która znika z okiem ludzkim. Za drzwiami zaplecza, za regałem pozornie pustym, spoczywa peleryna niewidka. Tylko ta, która, która nie szuka piękna, ale prawdy, ją odnajdzie. Wow. Nie wiedziałam, że ta księga od pradziadka Dumbledora jest taka zwykła. Dobra. No to...
Zagadkowa.
To jest zagadkowa. Dobra, chodźmy tutaj.
<laughs>
Już się teleportujemy do sklepu z ubraniami. Ubraniami. Teleportus do sklepu z ubraniami! Wow! Założyłam tą pelerynę i wow, jak ona działa, ale to Brookhaven jest duże! Nikt mnie nie widzi! Ej, Misia, widzisz mnie?
Nie, właśnie nie mogę cię znaleźć.
Haha! Okej, już ściągnęłam tą pelerynę, schowałam ją. No dobra, otwieramy znowu tą księgę. O, i znowu jest tu coś napisane. W miejscu, gdzie spoczywają ci, których nie wspomina nikt, w cieniu marmuru i milczenia, pod znakiem błyskawicy zaklęty jest klucz, który otwiera to, co zapomniane. Ale uważaj, duch strażnik nie śpi. Przemów do niego słowami lumen veritas, a ustąpi ci drogi. Okej. Chyba tam w cieniu marmuru i milczenia. To może też chodzić o cmentarz chyba, no nie? No to teleportujemy się do... na cmentarz, no nie? Prawda?
Łok.
No to zaczynamy. Teleportus do... Uwaga. Mm.
Yy, grobu.
Misia.
<laughs>
Teleportus do cmentarzus! No dobra, jesteśmy. O, wychodzi ten duch. Co wy ode mnie chcecie? Dobra, no to musimy powiedzieć jakieś słowa. Okej. Lumen Veritas! Dobrze, już wyciągam. Proszę, podejdź do mnie. Ty, ubrana na niebiesko. Proszę, schowaj ten klucz, nie zgub go. Na pewno ci się dzisiaj przyda.
Y,
Wow, kolejna strona się otworzyła. I tu jest napisane tak. Na najwyższej półce wśród wiedzy świata czeka ona, księga, której nikt już nie pamięta. Zaklęcia w niej zapisane szepczą same do siebie, ale tylko ta, która zaryzykuje wspięcie w górę mądrości, odczyta ich moc. Okej, to chyba chodzi o bibliotekę szkolną. No to już się teleportujemy. Teleportus do bibliotekarus! Okej, no dobra, no to szukamy. O! Mam jakąś księgę. O, i otwiera się na jakiejś stronie. Dobra, zostawiam ją. Na pewno nam się później przyda. O, księga otwiera się na kolejnej stro- stronie. Dobra, już czytam. W pokoju, którego nikt nie wybiera, pod liczbą trzynastą, spoczywa różdżka, która rozpoznaje serce. Dotknij ją lekkomyślnie, jaśnie świat. Dotknij ją z czystą intencją, stanie się twoją. Okej, no to lecimy już do motelu. Ym, nam, tam do pokoju trzynastego, no to teleportujemy się. Teleportus do motelus. Wow, to jesteśmy. Ej, mam tą różdżkę. <gasps> Wow, co to za dymy. Wow. Ale fajne. Ale to jest... O, wow. Wiedziałam, że to tak działa. O, dobra, no na kolejnej stronie się otwiera ta nasza książka, to czytam. Nie każda szafka mieści zeszyt, nie każda mapa pokazuje drogę. Szukaj numer siedem, ale nie patrz oczami, bo mapa objawi się tylko temu, kto ma już różdżkę.
Okej, to chodzi chyba o numer szafki w szkole. Pewnie chodzi o tą różdżkę, że będziemy jej potrzebować. To zaczynamy. Teleportus do szkoltus. No dobra, jesteśmy, co nie, misia? Dobra, lecimy z tą różdżką. Już tutaj to otwieram i... Wow! Wow! Mamy mapę, prawda, misia?
Tak.
Wow, ale ta mapa jest ekstra. Dobra.
Wow.
Wow, wow, o nie. O, trochę się kręci mi. A, gdzie my się przenosimy dzięki tej mapie? A! O, my jesteśmy już na miejscu, okej. Misia, masz ten klucz? Świetnie, dobra. Dobra, już tutaj rzucam. Jest! Już tu daję pelerynę niewidkę. Dawaj klucz. Księgę wkładam. Różdżkę jeszcze. Różdżkę. I mapę. Wow! Znowu cię widzimy, lordzie Voldemorcie.
No właśnie.
Okej, no to zaczynamy. A masz! A masz, bombarda!
A
Piu, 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 piu.
masz ty.
Będzie po was! A macie! A macie, macie! Haha! A masz, a masz! Bombarda! Piu, piu!
Masz ty, Voldemorcie.
A macie! Haha! A macie! Ej, misia, już to? Jest, jest coś nad nami lata, jakieś z Maxima. Ej, dawaj, powiemy to na raz, dwa, trzy, okej? To raz, dwa, trzy. Lumos Maxima!
Sym.
A, o nie! Jej, znowu go pokonałyśmy, jupi! No dobrze, widzowie, jeżeli wam się ten odcineczek spodobał, zostawcie łapki w górę i subiki. No to buziaki, pa pa!